W przedstawieniu jak co roku zagrali uczniowie, rodzice, nauczyciele, włodarze gminy i powiatu, posłowie, księża, dyrektorzy placówek kulturalno-oświatowych oraz aktorzy. Katarzyna Glinka, która wcieliła się w rolę Christine, Agnieszka Kawiorska, grająca Carlottę, Łukasz Płoszajski, który wystąpił jako upiór, oraz Krzysztof Kwiatkowski, który zagrał Raula.
Młodzież fantastycznie to wszystko w ogóle przygotowała i super, że mieli ochotę i czas i nie spędzili go przed telewizorem albo na podwórku przed blokiem, tylko że spędzili właśnie w ten sposób, przygotowując taką fajną rzecz, którą za moment tutaj no, cały Strzegom i okolice zobaczą na scenie.
Wspomnij mnie, myśl o mnie ciepło, gdy pożegnam cię. Pamiętaj mnie, złóż obietnicę i dotrzymaj jej. Przyjdzie dzień, nie tak odległy dzień, że dawny głos odpowie ci.
Na scenie nie zabrakło także samorządowców. Przed publicznością wystąpił m.in. burmistrz Strzegomia Zbigniew Suchyta, który w tym roku wcielił się w rolę Firmina. Monikę zagrała posłanka Monika Wielichowska, Giri Sabina Cebula, etatowy członek zarządu powiatu świdnickiego.
Jest wydarzenie kulturalne niesamowite, ale też wydarzenie społeczne, gdzie ludzie się spotykają razem. Ponad 700 biletów sprzedanych, ponumerowanych. Jak ja byłem dyrektorem, to po prostu przychodzili wszyscy i kto, dla kogo starczyło miejsca, to była. Kto nie dostał, to nie. A w tej chwili są dwa spektakle, kiedyś był jeden. No i bardzo nas to cieszy. To jest wielkie wydarzenie kulturalne Strzegomian.
Podobnie jak w latach poprzednich, również i w tym dochód ze sprzedaży biletów został przeznaczony na stypendia dla najzdolniejszych absolwentów szkoły.